Do szóstego lutego.
Witam Pani Ulu. Chciałabym zapytać się o kilka rzeczy odnośnie naszego nowego masażysty.
szóstego lutego. Są trzy wejścia. I tam widać, bo są cztery F, przeniesione cztery cztery,
Jak nasz masażysta się sprawuje? Czy faktycznie jest taki fantastyczny, jak to mówią inne klubowiczki?
cztery.
No ma kilka ważnych zalet, jak na masażystę.
Tak, tak.
Po pierwsze jest przemiły. Po drugie wspaniale nawiązuje kontakt z drugą osobą. No po trzecie widać, że jest naprawdę świetnym fachowcem, bo to się czuje i widzi się, jak ktoś masuje.
Ja też nie, ale pracuję.
No i po czwarte jest niewątpliwie przystojnym mężczyzną, co też jest dużym walorem.
Pani zawsze myślałam, że to samo tej Ale było
To fajnie. Pani Ulu, czy nie czuje Pani skrępowania, kiedy masuje Panią mężczyzna?
Nigdy nie czuję skrępowania, kiedy masuje mi mężczyzna, wprost przeciwnie.
Dlaczego warto skorzystać z takiego masażu?
Ale wtedy pani będzie sama chodziła.
Dlatego, że masaż jest to bardzo dobra rzecz. Przede wszystkim działa y, bardzo odprężająco na mięśnie, y, pomaga tym mięśniom y, ułożyć się w prawidłowy sposób. Poza tym y, dostarcza organizmowi właśnie takiego wypoczynku i relaksu. Y, no i pomaga usunąć zmęczenie, stres, pomóc w jakichś schorzeniach ewentualnie.
Czyli jednym,
No jest to bardzo ważna rzecz, również wspomagająca proces odchudzania i proces jakiejś tam odnowy takiej biologicznej organizmu.
Czyli jednym słowem jest to świetne uzupełnienie treningu, relaksu i tego wszystkiego.
Jak najbardziej. Tak.
To dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.